Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. No w końcu West Coast I P A. O starciu weteranów w tym stylu myślałem już przy okazji nagrywania starcia Pani Pani i Juicylicious, czyli tych protoplastów New England I P A. No i się trochę zeszło, bo to przeszło pół roku, zanim udało mi się <laughs> uzbierać odpowiednich kandydatów. Nie jest prosto, ponieważ jeżeli idzie się do sklepu specjalistycznego, to któregoś z tych piw brakuje. Jeżeli się idzie do marketu, to oczywiście też któregoś z tych piw brakuje. Naprawdę się zdziwiłem, patrząc na daty premiery tych piw, że to jest wszystko rok dwa tysiące piętnasty. Więc za chwilę będzie sześć lat od premiery e, najstarszego z tych piw. No i tutaj jako najstarsze wymieniłbym Artezan Mera, czyli piwo wymyślone zaraz po przeprowadzce z Natolina, z dawnego browaru, pierwszego rzemieślniczego stacjonarnego browaru w Polsce, z Natolina do Błonia i właśnie Błonie, dawna y, fabryka między innymi liczników y, samochodowych do Fiata sto dwadzieścia pięć P, ten klasyczny licznik widzicie na etykiecie i to jest właśnie Mera, wiosna dwa tysiące piętnasty rok. A odświeżyłem sobie pamięć, byliśmy z Kopyrem, byliśmy z Kowalem ze Smaków Piwa na wizytacji browaru Błonie, w Błoniu, przepraszam, browaru Artezan w Błoniu, jeszcze przed jego uruchomieniem jesienią dwa tysiące czternastego, więc to było naprawdę coś ciekawego, że odwiedzaliśmy browar, który jeszcze nie działał, ale potem w Natolinie była degustacja. Jako drugi, jeżeli chodzi o chronologię, to jest też wiosna dwa tysiące piętnasty, premiera podczas Warszawskiego Festiwalu Piwa. Browar Trzech Kumpli Califia, warzone jeszcze wtedy w browarze Trzy Korony w Nowym Sączu, więc nie wiem, czy macie świadomość, że Trzech Kumpli zaczynało właśnie jako kontrakt w browarze restauracyjnym. Trzy Korony Nowy Sącz, obecnie, e, tak, tutaj nie powiedziałem, obecnie bez zmian, e, Artezan w Błoniu. Tutaj jest na tyle zmiana, że jest browar za pan brat. No i też jest zmiana w przypadku Pinty, bo grudzień dwa tysiące piętnasty rok uwarzone, no właśnie, czy w browarze na Jurze, czy już w Zarzeczu? Chyba w browarze Zarzecze, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Browar Zarzecze startował dwa tysiące czternasty rok.
I to piwo ukazało się przeszło rok później, Modern Drinking. No i co? Okaże się za chwilę w ślepym teście, jak zwykle Marlena rozleje, które z nich jest najfajniejszym West Coast I P A.
Cześć, witajcie w kolejnej e, odsłonie ślepego testu, tym razem na tapecie West Coast, em, więc fajnie, że udało się tutaj złapać te trzy, trzy, trzy piwa z różnych browarów w tym samym stylu, chociaż wiem, że w, no, w różnych sklepach Michał je e, kupował. Więc no, rozleję te piwa, Michał następnie będzie, um, będzie sprawdzał, które będzie najciekawsze z tych wersji, więc zaczniemy od um, Artezana i Artezana tutaj polejemy, zobaczcie. Ok, myślę, że wystarczy. Fajna piana, bardzo klarowna. Ok. Pintę tutaj polejemy. Ja osobiście lubię ten styl. Mam nadzieję, że te piwa też się okażą fajne w smaku, zbalansowane, z fajną goryczką. Tutaj piana trochę mniejsza. Chociaż też jestem fanką tych, wiecie, bardziej soczystych wersji I P A. Okej, i Trzech Kumpli tutaj będzie. No dobrze. Okej. Michał zaraz do Was wróci. Życzę Wam miłego oglądania i mam nadzieję, że piwa okażą się fajne, a które najciekawsze to się okaże tak naprawdę. Trzymajcie się, cześć.
Rozlane jak zwykle elegancko przez Marlenę. Ehm, no, piękne, e, piękna barwa. E, czyli mamy złoto, tutaj chyba najbardziej klarowne. Total Clar, złote, piana, no troszkę już szczątkowa. Tutaj piana do obrączki zredukowana, delikatny opal, ale również jasno-złoty. No i tutaj ta piana w najlepszej formie. Jeszcze jej resztki na powierzchni się unoszą. Też delikatnie opalizujące jasne złoto, więc jeżeli chodzi o ortodoksyjne podejście do klarownego West Coasta, to mamy w tym przypadku, ale ja ortodoksem absolutnie nie jestem i lekkie y, zmętnienie, lekka opalizująca barwa mi absolutnie nie przeszkadza. Z pianą troszkę mogłoby być lepiej, no ale cóż, yy, yy, aromat, aromat i smak. Zaczynamy od tego najbardziej klarownego.
Aromat co najwyżej średnio intensywny. Gdzieś jakaś lekka żywica, lekka skórka cytrusa. Ale to jest, kurczę, za mało intensywne. Okej, zobaczymy jak dalej. No tutaj jakiegoś buchu też nie ma. Kurczę, szczerze mówiąc, yy, myślałem, że jednak będzie ten aromat bardziej intensywny. Bardzo podobne odczucia. Aromat co najwyżej średnio intensywny. Trochę albedo białej skórki cytrusa. Okej, bardzo zbliżone są te aromaty tutaj w, tych, w przypadku tych dwóch piw. No i czekam jak na zbawienie tego trzeciego, ostatniego. <laughs> To nie jest myślenie życzeniowe. To nie jest wishful thinking. To piwo naprawdę pachnie najlepiej. No w końcu jest ten klasyczny cytrus. Trochę żywicy, ale przede wszystkim cytrusowy, wyrazisty aromat. Tutaj się nie ma co doszukiwać, co to jest, tak? No jest klasa, naprawdę ten aromat w cuglach wygrywa spośród tych trzech najlepszy. Bardzo przyjemny, w oldschoolowym stylu, ale nie z karmelem, absolutnie old school dwa tysiące piętnasty rok. Pamiętamy, że I P A polska, tak zwana polska w polskim wykonaniu to niestety nierzadko zdarzający się karmel. Tutaj absolutnie żadnego karmelu nie ma, żadnej słodowości, natomiast ten aromat chmielowy, który w West Coastie no jednak powinien być istotny, jest tylko w jednym piwie, w tym. Bardzo przyjemny, fajny cytrusik, taki idący w grejpfruta ekstra. Dobra, yy, zaczynamy od tego piwa. Najbardziej klarowne, zdróweczko. No przynajmniej w smaku nie rozczarowuje, bo jest, jest naprawdę średnio, średnio wysoka goryczka, ale to jest bardzo ciekawe, że piwo jest pełne w smaku, pełne w odbiorze. Ono jest krągłe, to nie jest jakiś cienkusz. Więc jednocześnie niezła baza słodowa, ale i solidna goryczka. Finish wytrawny, tak jak w West Coastie powinno być.
No i tutaj to predestynuje, że jest to West Coast, czyli przede wszystkim ta goryczka dosyć wysoka, pełnia jest, ale jakiejś soczystości tutaj absolutnie nie ma. Więc no właśnie, czy może nie East Coast, skoro ta słodowa pełnia jest dosyć wyraźna? No właśnie, czy West Coast, czy East Coast? Może ktoś powie, że East Coast powinien mieć jednak tą mniejszą goryczkę. Dobra, jedziemy dalej. No tutaj, tutaj ten aromat mam wrażenie, że jest najsłabszy. Najmniej zróżnicowany, najmniej intensywny. To już tutaj było odrobinę lepiej. Zobaczymy jak w smaku. Za fanów goryczki. Okej, ta goryczka jest tutaj trochę inna, bo i słodowość jest inna. Piwo nie jest tak pełne, jest bardziej właśnie skupione na goryczce. To jest goryczka i szukasz, co się dzieje dalej i ta goryczka zostaje, ale ona nie jest nieprzyjemna. To bym powiedział bardziej jest West Coast w smaku. <laughs> Okej. Okay. No i bo mamy kandydata, aromat super. Czy w smaku będzie potwierdzenie wygranej? No nareszcie ta goryczka ma charakter cytrusa, grejpfruta. Tutaj te goryczki są takie... Kurczę, no nie ma owocowości w nich. Tutaj ta owocowość jest jak najbardziej wyraźna, czyli... Kurczę, nie myślałem, że ten werdykt będzie mm, tak łatwy, a poziom tych dwóch piw będzie jednak zbliżony, a będziemy mieli jedno piwo, które odbiega. Odbiega na plus od y, reszty. No jest to to piwo. Y, naprawdę jest solidna goryczka, jest fajna grejpfrutowość, owocowość tej goryczki, króciutka, intensywna, niezłe nasycenie. To piwo jest najlepsze. Yy, ale słuchajcie, troszkę nie mam pomysłu, co jest co. Troszkę nie mam pomysłu, co jest co. Hmm. I naprawdę mam yy, zagwozdkę. Bo yy, żadnego z tych piw nie piłem w wersji butelkowej ostatnio.
Jeżeli już, to piłem merę w browarze na podsumowaniu roku. Bardzo mi smakowała, ale to była mera bezpośrednio z tanka. Jest nowa linia rozlewnicza w Artezanie, podobno do, <laughs> jakościowo utrzymująca to, co jest w tanku, więc ja zaryzykuję tezę, że to jest Artezan, bo jak go piłem w grudniu, to był w świetnej formie. Więc tak obstawiam. Mm, no właśnie. I czy Pinta i Trzech Kumpli? Szczerze mówiąc nie wiem i nie chcę strzelać. Zobaczymy, czy zgadłem wygranego. A jednak nie! A jednak nie. Proszę bardzo. Zresztą, Boże. Yy, widzieliście, jak Marlena rozlewa. Czyli oficjalnym wygranym starcia weteranów dwa tysiące dwadzieścia jeden jest Califia. Trzech Kumpli. Brawo, brawo, brawo. Yy, no i tutaj mamy Artezana w Artezanie, yy, a Pintę yy, w białym. Zdziwienie, zdziwienie. Yy, Zdziwienie, że tylko jedno piwo naprawdę tutaj daje te fajne wrażenia, które powinny wiązać się z aromatem, z tą przyjemną owocową goryczką. Te jakby troszkę oklapłe. Troszkę tutaj yy, zabrakło tego efektu wow. Okej, yy, dawajcie znać, które wy najczęściej pijecie, jeżeli chodzi o West Coasty, i dawajcie znać, yy, jakie kolejne style, jeżeli chodzi o starcie weteranów. Bo przypominam, to nie mają być nowe piwa z rynku, tylko te, które na rynku okrzepły, które cieszą się <clears throat> jakąś popularnością, no i które są w miarę, w miarę jakoś łatwo e, dostępne. Jeszcze raz gratulacje dla Trzech Kumpli. E, w poprzednim starciu w Oatmeal Stout również wygrało Trzech Kumpli. Bardzo, bardzo elegancko. Na zdrowie!